Jestem u mamy dwudziestego trzeciego w dzień ojca, czerwca oczywiście, i chciałam pokazać, bo nie planowałam nagrywać filmu, ale muszę to uwiecznić, bo drugi raz kwitnie róża Airbrush. Drugi raz, czy właściwie jej druga odnoga, nie wiem jak to nazwać, bo właściwie chyba drugi raz. W każdym bądź razie, co mogę powiedzieć, ten pierwszy raz pokazywał taką, tą, tę różę taką, jaka ona jest, to znaczy jaka powinna być, z tym mocnym rysunkiem na, li-, na kwiatach. Natomiast teraz ona pojaśniała. Nie wiem, czy to jest już kwestia, że gleba się zmieniła, trochę ją wyeksploatowała, czy, czy to od słońca, ale ten rysunek jest, bo przypominam, róża Airbrush charakteryzuje się właśnie takim rysunkiem na liście, na, i, i ona jest, jest, tylko jest słabsza po prostu. O, cześć Kiciu, cześć Kitku malutka, Cyrilko. Także kiedy są w pączkach, są pomarańczowe, potem się robią takie kremowo, żółto, łososiowo, pomarańczowe. Mają bardzo zdrowe liście. Bardzo, nie takie ciemne, a takie średnio ciemne, błyszczące, zdrowa róża. Nie widzę plamistości, nie widzę nic. Nie wiem, czy ją nawet sobie nie wsadzić, bo tyle tej plamistości w tym roku jest, a to jest świetna róża. Świetna róża. Po prostu świetna. I tutaj jeszcze kwitną, tu kicia się przymila, a tu kwitną jeszcze te czosneczki główkowate. Ciągle jeszcze kwitnie tequila, róża Lavender Dream z tymi malutkimi kwiateczkami. I u mamy w takim, no to jest takie stanowisko pół na pół, trochę słoneczne, trochę niesłoneczne, ale kwitnie wspaniale ta pomponella, lepiej niż u mnie, rozrosła się na zdrowo też. W ogóle widać, że u mnie w cieniu jest więcej plamistości, u mamy jest trochę więcej słońca. Oż kiciu, no, kiciu, no. I tutaj to, tę różnicę widać znacznie. Także jednak to też od stanowiska dużo zależy, chociaż od tych deszczów, tam ja już mówiłam wcześniej, u mamy też się zmumifikowało część kwiatów pomponelli, ale ta Lavender Dream to też nieźle wygląda. Yy, także chciałam głównie pokazać tę różę ym, właśnie Airbrush. I kończę, bo tylko jeszcze pokażę tak z daleka liliowce, te białe, co mówiłam wcześniej, Sznekisien, Honey Milk, no i Iwona, Iwona, Iwona. I co śmieszniejsze, kwitnie nam facelia. <laughs> Taka, taka przecież roślina jakby łąkowo-polna. I na koniec nagietek tutaj róża piano, pink piano, piano pink i jeszcze pokażę te baby maskaradę, które przekwitają i nie są fajne, ale wszystkim się cieszymy. Dobrego dnia, dobrej niedzieli.